Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj wraz z pomocą jednego z członków naszego Discorda, Pattona, przedstawię wam Pokemony, które na pewno zobaczymy w grze Legends ZA. No co, lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Niemalże miesiąc temu pojawił się nowy zwiastun gry Legends ZA, co oznacza, że w grze potwierdzono powrót mnóstwa Pokemonów. Na samym początku przyjrzymy się pierwszemu zwiastunowi z poprzedniego roku. Zaczyna się on od ujęcia biegnącego Pikachu, który daje nam już trzy pierwsze potwierdzone Pokemony, czyli Pichu, Pikachu i Raichu. Pikachu ten biegnie za róg budynku, by ukazać nam Litleo i Pyroara, dodając dwa kolejne poksy do naszego rozrachunku. Następnie widzimy Klefkiego, Flabébé i Furfrou, co zwiększa liczbę Pokemonów do 10 stworków. Następne ujęcie pokazuje nam Fletchlinga, Dragonaira, Hawluchę, Gyaradosa, Starmie, Hippopotasa, Absola, Emolgę, Gogoata i Arboka, które poprzedzają Aegislasha, Sylveona, Sandila, Meowstica, Onyxa, Heracrossa, Pinsira, Bellsprouta, Ariadosa, Pangoro i na końcu Noiverna, co zwiększa całkowitą liczbę Pokemonów w pierwszym zwiastunie do 59. To teraz przejdźmy sobie do najnowszego zwiastunu, który był niesamowicie ekscytujący i pełen ukrytych szczegółów, ponieważ daje nam pierwsze spojrzenie na rzeczywistą rozgrywkę Legends ZA i dodatkowo pokazuje nam grupę Pokemonów mieszkających w mieście Lumiose. W jednym z pierwszych ujęć zwiastunu w prawym dolnym rogu możemy zauważyć Mareepa, co zwiększa naszą łączną liczbę do 62. Potem Sliggoo jest pokazany, jak pełza przy centrum Pokemon, a Clauncher pływa sobie w jednej z dzikich stref. Dosłownie sekundę później owy zwiastun przedstawił nam nasze startery w tej grze, którymi są oczywiście Totodile, Tepig i Chikorita. Z tymi trzema rodzinami ewolucyjnymi nasza łączna liczba wzrosła do 76. Chikorita wpatruje się w Bunnelby'ego, w oddali bardzo słabo widoczny jest Scatterbug, a także Fletchling, a następnie Lucario ukazany jest, używając swojej mega ewolucji w grach Legends ZA, co zwiększa naszą łączną liczbę do 83. Chwilę później możemy zauważyć mały montaż innych mega ewolucji obecnych w grze, w tym Kangaskhana, Sableye'a, Altarię, Charizarda, Gardevoira i Ampharosa. Tuż po tym widzimy psiego Zygarda, który stoi na dachu budynku, co daje nam już łącznie 95 Pokemonów. Nie doszliśmy nawet do połowy zwiastunu, a możemy śmiało powiedzieć, że w porównaniu do Legends Arceus, który miał łącznie 242 Pokemony, tutaj pojawia się ich o wiele więcej. Idąc dalej, możemy dostrzec Budew, a także Patrata, którego linia ewolucyjna wraca po długiej nieobecności na Switcha, Larvitara i Bagona, a potem też Trubisha i Garbodora. Tak czy inaczej, to daje nam 108 Pokemonów. Kolejnym reprezentantem generacji piątej jest Chandelure, który pojawia się po krótkim wprowadzeniu do nowej mechaniki łapania stworków w grze. A następnie widzimy w partii trenera takiego Pokemona jak Swirlix. W kolejnej demonstracji bitwy widzimy Pidgeotto, a Lucario walczy ze Spritzim, a na koniec tej sekwencji Dragalge jest widziany w drużynie trenera, co daje nam łącznie 120 stworków. Ostatnie kilka ujęć zwiastunu pokazuje nam Dedenne jedzącego jakąś berry Inkeya unoszącego się nad rzeką, czyli łącznie 123 Pokemony, które możemy potwierdzić, że zdecydowanie znajdą się w Legends ZA. Ale to nie wszystko. Nie wyłączajcie jeszcze tego materiału, bo jest ich o wiele więcej. Jest kilka ujęć w zwiastunie, które, jak wiecie, nie potwierdzają dosłownie pojawienia się pewnych Pokemonów, ale sugerują, że mogą się pojawić. W samym pierwszym ujęciu zwiastunu akcja dzieje się na stacji kolejowej Lumiose City, w której znajduje się plakat ukazujący prawdopodobnie Swanę, więc możemy wliczyć to też Duckletta, co daje nam łącznie liczbę 125 Pokemonów. Widzimy też nową postać, Winiego, który wydaje się być tematycznie związany z Panchamem i Bunirim, patrząc na jego spinki do włosów. Oczywiście Buneary ewoluuje w Lopunny'ego, która ma mega ewolucję, więc myślę, że można śmiało powiedzieć, że pojawi się ona w Legends ZA. Na koniec tej sekwencji nie sądzę, żeby kiedykolwiek był widziany w zwiastunie, ale był opublikowany kawałek oficjalnej grafiki pokazujący Houndooma, a jak wiemy, Houndoom jest kolejnym kandydatem, który ma mega ewolucję, więc nasza liczba wzrosła do 129. Charizard widziany w zwiastunie posiada mega ewolucję, co mocno sugeruje, że dostaniemy także Venusaura i Blastoise'a. Sableye również powraca ze swoją mega ewolucją, a jego odpowiednik, czyli Mawile, dostał Megasa, więc na pewno i on się tutaj pojawi. Startery z Kalos bardzo prawdopodobnie powrócą. A, no i Manectric był odpowiednikiem Houndooma w XY, więc również jest kolejnym kandydatem na mega ewolucję, dopełniając Pokemony, które prawdopodobnie się pojawią. Wydaje mi się, że możemy także dodać Xerneasa, Yveltala, Diancie, Hoope i Volcaniona, zwiększając naszą liczbę do 152 stworków. Nie mogę potwierdzić, że zobaczymy wszystkie mega Pokemony w Legends ZA, dlatego też mega ewolucje, których brakuje w tych dwóch zwiastunach, to Alakazam, Gengar, Aerodactyl, Mewtwo, Scizor, startery trzeciej generacji, Aggron, Medicham, Banette, Garchomp, Abomasnow, Latias i Latios, Beedrill, Slowbro, Sharpedo, Camerupt, Glalie, Metagross, Rayquaza i Audino, co daje nam dodatkowe 23 pozycje. Prawie każdy Pokémon wprowadzony w generacji szóstej był widziany w tych dwóch zwiastunach, ale zabrakło nam kilka pozycji takich jak Binacle, Tyrunt, Amaura, Carbink, Phantump, Pumpkaboo, Bergmite, Helioptile i to daje nam łącznie 218 Pokémonów. Na ten moment to tyle, jeżeli chodzi o te 100% potwierdzone Pokémony i te, które wyszły z moich spekulacji. Jest nadal mniej niż w Pokédexie Legends Arceus, ale obstawiam, że spokojnie zakręcimy się około liczby 300 stworków do złapania w nadchodzących grach Legends ZA. A wy, jak myślicie? Kogo jeszcze zobaczymy? A może coś przegapiłem? Dajcie znać w sekcji komentarzy. A my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie!
Dziękuję Wam, wspierający, za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.